Cześć! Na tym filmie pokażę Ci, jak pobrać wartość od użytkownika z konsoli aplikacji w języku C#. Zapraszam. Na samym początku piszemy sobie instrukcję console.WriteLine i będziemy chcieli coś wypisać na ekranie konsoli, czyli to, co podam w nawiasie, zostanie wypisane na ekranie konsoli. Piszę cudzysłów i piszę podaj imię. Dwukropek. Teraz przechodzę sobie niżej, czyli deklaruję sobie zmienną o typie string i o nazwie imię i przypisuję sobie do tej zmiennej console.ReadLine, czyli po prostu będę chciał odczytać jakąś wartość z konsoli aplikacji i przypisać ją do zmiennej o nazwie imię. Przechodzę niżej i piszę sobie tutaj console.WriteLine i tutaj będę chciał użyć formatowanego łańcucha znaków, czyli piszę sobie dolar cudzysłów i będę chciał sobie tutaj wypisać komunikat witaj i tutaj będę chciał sobie w klamerce podstawić zawartość zmiennej imię, czyli wartość pobraną od użytkownika z konsoli. Wykrzyknik. Uruchamiam. I widzimy, że mamy tutaj podaj imię, dwukropek, czyli to jest to, co mieliśmy tutaj w pierwszej linijce. Teraz podaję imię Adam, Enter. I tutaj jak podałem imię Adam i wcisnąłem Enter, no to w tym momencie do zmiennej imię przypisało się imię Adam, które podałem i tutaj dalej wypisało witaj i wstawiło pobrane wcześniej imię, czyli Adam.